Jesteśmy stowarzyszeniem młodym, raczkującym, uczącym się. Tak naprawdę, gdyby nie pomoc wielu ludzi, tego boiska, tego stowarzyszenia by nie było. I myślę, że wypada w tym momencie bardzo serdecznie podziękować panu burmistrzowi Januszowi Piechockiemu za pomoc w prowadzeniu projektu. Panie burmistrzu, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję panu zastępcy, panu Łukaszowi Malczewskiemu. To dzięki jego wiedzy, umiejętności, pomysłom, czasami jakiejś naganie, to stowarzyszenie działało, bo taka jest prawda. Bardzo dziękuję Stowarzyszeniu Siedem Ryb. Bardzo dziękuję Państwu serdecznie. Chciałbym bardzo serdecznie, osobiście również podziękować pani Katarzynie Sałacie, która nam, nas przygotowywała do projektu, projekt prowadziła, była po prostu niezastąpioną osobą.
You're a good soldier, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer.
To, proszę Państwa, czwarte boisko na terenie gminy oddane w tej kadencji. Po Orliku w Margoninie, boisku na osiedlu czy w, czy w Pruchnowie macie wy, nie tylko, jak tutaj pan dyrektor mówił, młodzież, ale i całe społeczeństwo.
Od dzisiaj pan burmistrz nam przekazuje to boisko w wasze władanie i myślę, że tak jak wszyscy stoimy, po, po, powinniśmy dla tych wszystkich ludzi, którzy przyczynili się do otwarcia tego boiska, krzyknąć słowo dziękujemy.
Otrzymuje.
Potrafilibyśmy tak zrobić na trzy cztery?
Choćbyś miał nagle kłopotów sto, słoneczko z góry uśmiecha się, słoneczko woła przez całe dnie. Uśmiechnij się, wyprostuj się, słoneczko śpiewa i woła cię. Uśmiechnij się, wyprostuj się, słoneczko śpiewa i woła cię. Słoneczko, słonko, nasz
To boisko to jest widzialny znak tego, że fundusze europejskie zmieniają nie tylko Polskę, ale, ale przede wszystkim polskie, polskie wsie, polskie miasteczka. I to jest taki najlepszy przykład, jak pieniądze europejskie mogą być dobrze wykorzystane. I tak też stało się tutaj w Radwankach. Ja bardzo serdecznie gratuluję, gratuluję stowarzyszeniu, które, jak pan burmistrz powiedział, w zeszłym roku rodziło się w bólach, w trudach.
Nie będę słodził, dużo jest jeszcze do zrobienia, naprawdę bardzo, bardzo dużo. To, co już się udało, to jest pewien sukces, ale przed nami jeszcze mnóstwo, mnóstwo pracy, nie tylko tu w Radwankach, ale przede wszystkim w Adolfowie, w Lipinach. To, to kolejne miejscowości, które czekają na, na swoje inwestycje w infrastrukturę sportową. Proszę Państwa, gmina za wszystkim nie, nie może stać, nie może funkcjonować, może inspirować. Stąd też pomysły, aby te stowarzyszenia wzięły na siebie ciężar realizacji takich inwestycji jak ta. Nie drogi, nie chodniki, bo to nie należy do zadań stowarzyszenia, ale tego typu obiekt jak najbardziej.